Kojarzycie Poppy Playtime? Grę, która zawsze chciała być F N A F-em? A kojarzycie Garten of Banban? To z kolei gra, która zawsze chciała być choćby jak Poppy Playtime. No, w sumie nie do końca, bo Garten of Banban to produkcja zrobiona tylko i wyłącznie po to, żeby zedrzeć z ciebie pieniądze. Ma oznaczenie horror, gdzie wystraszysz się może raz, a do tego każda część praktycznie nic w sobie nie zawiera, poza kiepskimi łamigłówkami i wymagającymi długiego chodzenia ogromnymi mapami. Wszystkie gry z Banbanem są zaprojektowane tak, by zjeść ci wystarczającą ilość czasu, dokładniej dwie godziny, bo po dwóch godzinach grania na Steamie nie dokonasz zwrotu zakupu, a twórca dostanie pieniądze na wątpliwej jakości produkcie. Aktualnie nie wyszło jeszcze Garten of Banban pięć, a już w czwartej części na koniec reklamowana jest szóstka. Twórca wypuszcza nową część tej gry co dwa miesiące. A do tego przycisk merge widoczny już w menu po odpaleniu gry, tragiczny voice acting nagrany przez twórcę w garażu, a za czwartą część tego syfu trzeba zapłacić cztery dychy, więc nie ma żartów. Ja nie dam się oskamować, a do tego przekonam się, jakie to jest gówno i wszystkim wam to pokażę, żebyście nie musieli marnować kasy na chama, który to tworzy. Nie jestem fanem zwracania gier, ale mam do tego prawo i wykorzystam je w pełni. Zaczynamy nową serię, gdzie w każdym odcinku zobaczycie nagranie z przechodzenia kolejnej części Banbana pod presją zrobienia tego w dwie godziny, by dokonać zwrotu zakupu. Pierwsza, co prawda, jest darmowa, ale uznajmy to za prolog do eksploracji spierdzielenia umysłowego, jakim jest ta gra, bo następne części są już płatne. Miłego oglądania. Ja bym chciał się chociaż raz przestraszyć, zależy mi na tym, byłoby fajnie. For a parent looking for the missing child, time is a delicate matter. Click the clock to advance time. A. <laughs> Co? Dobra, jestem. A tu nie ma polskiego? Jest? Nie wiem. Subtitles. Nie, polskiego chyba nie ma. Co ty, na tłumaczenie marnować pieniądze? Jest? Gdzie niby kurwa jest? Jest, ale gówniany? To dobrze. Będzie śmieszniej. Krew na twarz sobie daj, żeby chociaż trochę strasznie było. Ta, tak zrobimy. No w settingsach ja jestem, guys, i nie ma tutaj, yy, że tak powiem, żadnych języków. Dzięki, Archie, za piątkę. Powodzenia w tej grze. Dzięki, stary. Dobra, lecimy. Okej, dobra. Coś tu będę potrzebował. Przycisk nie. To alarm nie. Mogę patrzeć przez drzwiczki. Co tu się dzieje? Stinger Flynn says having many arms allow me to help a lot of more people. Dobra, dobra, dobra.
Pewnie, no, mamy kartę, można iść dalej. Spoko. Mm, dobra. Co mi to daje? The remote requires two batteries. Okej. O Jezus, co to jest? <laughs> Dear mommy, I am high... Nie, dobra, nie. Boli mnie głowa, jak to czytam. Ciężko. Dwie baterie. Jest jedna. Dobra, dobra, dobra. Gdzie jest druga? Dawaj to. Pa, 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 ra, ra, pa, pa. O! Przewrócenie kosza nic nie daje. Ty, no nie gadaj, gdzie jest ta bateria? Weź mi ją daj. A, one po prostu obie były tutaj, w tym samym miejscu. No nie spodziewałem się tego. Zaskoczenie niezłe. Myślałem, że rozrzucą wszędzie, ale <laughs> niech będzie w tym samym. Dobra, jest remote. E, I ten remote co? Otwiera mi to? O! Left mouse to use your toy. Czekaj, co? Teleportuj? Co? Controls can be accessed at any time. Ale... Ty! <laughs> Czy jestem idiotą, czy to jest po prostu takie, idi- takie zjebane? Co, co to jest? Czekaj. Czy ty lecisz tam, gdzie ci powiem, że masz lecieć? Ta, ale widzę, że... <laughs> że trochę ci ciężko to idzie. Dobra. Poczekaj. Bo on nie umie trafić na razie. Zrobisz to, czy nie? <laughs> O kur... Chyba nie o to chodzi.
Chyba nie. Sprawdzę te. <laughs> O kuźwa. <laughs> Dawaj, leć, mały. Ło, kuźwa, zadziałało! Aha! To dobra, lecimy. Fajnie, że... <laughs> A, bo tu jest szyba, tak? Dobra, to zwracam honor. The toy cannot be directly commanded to breakable materials such as yellow glass. Nie wiem, co ty pieprzysz, stary, ale spoko. Umiem angielskie i tak nie rozumiem. Dobra, potrzebuję dwóch kart z tego, co widzę. Trzech nawet chyba. Uhuhu. Yellow glass, powiadasz? Gdzie jest ten? Czego muszę wezwać tutaj? O. Chodź. A czekaj, bo on tepa do mnie, nie? Nieważne. Mm. Czekaj, nie. <laughs> Ej, zajebista jest ta gra. Ale to jest kurwa gówno, poczekaj. Ale to czuć od razu, nie? Tak instant czuć, że to jest mega zjebane. Ja myślałem, że to będzie takie, wiesz, że trzeba będzie troszeczkę pograć, żeby stwierdzić, czy na pewno, może jakieś dobre elementy, ale jak sobie odpaliłem i zagrałem pięć minut, to jest ciężko i tak. A, i to szkło nie znika, tak? I mi przeszkadza. Dobra. Ten przycisk w sumie, nie wiem. The end is here.
Jeżeli będziemy mieli do czynienia z takimi mega sprawnymi elementami jak ten dron, <laughs> to na pewno nie uda nam się zwrotu dokonać. O, nice. I co jak to rozbiliśmy? Co możemy zrobić? Nic, tak? O kuźwa. Poczekaj. A możesz tu przylecieć w sumie? O, ekstra. Ty, światło by się przydało zapalić. A, bo ja miałem niebieską, dobra. O kuźwa, ty. Trochę creepy, nie? O, już nie. Dobra, czy ja mam po prostu znaleźć kartę? Nawet ze zjeżdżalni nie można zjechać, serio, ban, ban. Wiesz co? Dobra, zobaczmy sobie, czy tutaj jest jajko? <laughs> Okej. Wielkanoc, kuźwa. Dwa nawet. Bring a friend day stickers. Caution, peel slowly. Aha. Nie można tu kłócać z tego, co widzę. Wrzuciłem w niego jaja. Find the eggs. O, teraz mi daje <laughs> misję, ta? Kuźwa, już trzy znalazłem. Ten mi teraz mówi, co mam zrobić. Dzięki, stary. Mega doceniam. Um, muszę znaleźć jeszcze chyba trzy jaja. Dobra. Cztery. Um, gdzie jeszcze może być jajo? A to co? Co ja tu zrobiłem? Guziki odpaliłem.
Gdzie on jest w ogóle? Tu jesteś, pajacu, ta? Dobra, to weź przyleć tu. Czemu ty... O co ci chodzi, stary? Tu leć. O. Dobra. Teraz tam lecisz. Ekstra. I co się takiego stało, jak to kliknąłeś? O. Wypadło jajko. I tu jest jeszcze jedno. Chyba mamy wszystkie. Dobra. Masz. Ładuj jaja. Wszystko? Ty. Tam wypluwa mi coś. Żółta karta. <laughs> Dzięki, stary, wyżygał mi. Dobra. I co jak teraz żółtą użyję? Otworzy mi się to? Komputer, coś? A, to mi się zrobiło. Dobra. To leć tutaj, stary. No, no, no. Świetnie. Ej, dobra, już kminię tę grę. Dobrze jest. Młotek. Destruction at one. Co? Dobra, dobra. Ym... Młotek. No tak. Czyli teraz zasuwamy tutaj, niszczymy belki. Spoko, normalnie item w innym pomieszczeniu, żeby użyć go tutaj. Resident Evil, ja pitole. Spacją skacze, tak? Mhm. Emergency stop. Laughter is the best medicine, so make sure to smile. Dzięki, stary. Tu żółta jest. Dobra. Ekstra. O, mogę sobie pochillować na jakiejś kanapie i po prostu tam polecieć? Czy jak to jest? Ciemno tu strasznie. Ogólnie. O. Co to? Oj. Dobra. Jezus, dziwny dźwięk. Eee, what was my color? Co? Nie czaję.
Muszę ich wszystkich kolory ogarnąć. Ptaszek jest różowy. Banban jest czerwony, nie? Chyba. Ty, w ogóle <laughs> podoba mi się to, że to jest totalny bezsens, bo powinni najpierw nam zrobić introduction do potworów, do przeciwników wszystkich i w ogóle. I jakoś, żebyśmy faktycznie mogli ich zapamiętać, a potem dopiero spy spytać nas o ich kolory. To miało sens, a teraz to jest początkowa faza rozgrywki, ja ich, nie, ja im, ja ich mam prawa nie znać. Dobra, ten z dużymi łapami jest zielony chyba, dobra, daję. To ma grać na czas? No ta, tylko ta część jest darmowa, nie? A! Tu jest podpowiedź chyba. Nie no, Mikoku, weź wyluzuj, kurwa, pojebało cię. Trzeba było na ściany patrzeć? No tak. No to ja powiem tak. Yy, Garten of Banban Colors. Dobra. Yy, a nie, on był zielony faktycznie. Czekaj. Ten był czerwony, ta z kokardką jest biała. Bielsze nie będzie. Dobra. Pomarańczowy jest squid. Czy tam meduza. Meduzę jaja. Pomarańczowe, dobra. A ten jest fioletowy. Yo! Dzięki. Mam teraz pomarańczową kartę. Co jest? O kuźwa! Eee, cześć. Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? O kurna. Oj. Ona idzie. Nie patrzcie na mnie. E! <laughs> Czy ty sobie żartujesz? Ja pierdolę! <laughs> U.
Wciśnij E, żeby się zreinkarnować. Ja. Idzie, idzie ptasio. Jezus, kuźwa, cześć. Dobra. Teraz to trzeba kliknąć chyba. Dawaj! Dawaj, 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 dawaj! O kuźwa, goni mnie! <laughs> A. Co jest? A. No to nice. H. Wciśnij E, żeby się zreinkarnować. A, poczekaj, bo ja muszę to zrobić od nowa całe to. Garten of Ban Ban. Giga Productions. Uwaga. Dawaj, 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 lecisz tam. Ło kuźwa ptasia. Dobra. Dawaj! Pa, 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 pa. O kurna, dobra. Ty, przestraszyłem się nawet trochę. <laughs> Dobra. To nie ta? A, to pomarańczową dostałem, no ta. Ale łatwiusio. Co teraz? Boarding Pass. Uthman Adam. Montreal. Madrid. Very nice. Ale tak właściwie to po co mi boarding pass? Może to po to, żebym szedł na wakacje. Poczekaj. The end is here. Garten of Ban Ban. Uuu.
Bon, bon. <laughs> Sorry, odkurwia mi. Świetna jest ta gra. Mhm. Mogę wyskoczyć poza mapę, czy coś? Hmm. Pod biurkiem coś miałeś? <laughs> Mówisz? Ja chyba wiem, kto to był. O, a co to? I teraz mogę kliknąć w przycisk. Chodź tu. Musimy rozwalić Garten of Banban. Pięknie! Co teraz się stało w sumie, skoro to kliknąłem? A, rozumiem, nic. A tu! I co teraz? <gasps> Ale jaja. Poka to. Tam coś widziałem. Jakiegoś banbana. I jak nie będziesz się zachowywać na czacie, to też zobaczysz banbana. Dobra. Jadymy. Ej, podoba mi się ta gra, świetna jest. Dlatego zamierzam ją przejść w mniej niż dwie godziny, żeby odzyskać wszystkie pieniądze. Oho! Oho, fabularny segment. Winda się zepsuła chyba. Ło, kuźwa, banban. Jedynka nie jest za darmo? Jedynka jest, ale mówię o przyszłości. Co jest? O kuźwa, co to jest? O, cześć! Jaki fajny! Co to za zielony kutas? Tak J J Joker mówił na te... Na creepery.
A, aha! I patrz, oni zrobili jedyną akcję w całej grze na końcówkę, żebyś kurna kupił to gówno. Kupujemy i przechodzę to w dwie godziny, dostajemy zwrot pieniędzy. Lecimy z tym skamem. Daje się nabrać.